Cześć! Witaj w kolejnym odcinku Know How Katolika. Teraz będziemy rozmawiali o człowieku i przywołamy sobie takie cztery aspekty, które są najważniejsze, które są wymienione w katechizmie Kościoła katolickiego, ale nie zrobimy tego w jednym odcinku, tylko podzielimy sobie to na cztery odcinki, żeby jak najbardziej wgłębić się w to, kim my jesteśmy. Człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. To po pierwsze. Tylko On jednoczy świat materii i świat duchowy. To jest drugi punkt. Stworzył Bóg człowieka jako mężczyznę i kobietę. Trzeci. Człowiek jest obdarzony przyjaźnią Boga. Czwarty. Jesteśmy koroną stworzenia. Jesteśmy czymś, co jest bardzo dobre. Jesteśmy ponad tym światem materialnym. Pytanie od razu do Ciebie, czy tak siebie postrzegasz? Dzisiaj będziemy mówili o tym, co to znaczy być stworzonym na obraz i podobieństwo Pana Boga. Do czego tak naprawdę jesteśmy stworzeni? Jakie mamy zdolności i co ważniejsze, jaka jest różnica pomiędzy uczuciami a emocjami? Kim jesteśmy w oczach Boga, jak Bóg na nas patrzy i jaka jest prawda o każdym człowieku, nawet o największym mordercy. Albo o Twoim sąsiedzie, który Cię denerwuje. I o Tobie też. Jak cenny i ważna jesteś w oczach Boga. Co mam na to, żeby to potwierdzić? I jak ważna jest jedność wszystkich ludzi, czyli miłość, a nie ocenianie, ani nie osądzanie, ani nie zabijanie. Jesteście ciekawi? Zapraszam na odcinek. Trzeba nam przyjąć to, że wśród wszystkich stworzeń tylko człowiek jest stworzony do tego, żeby kochać. Jako jedyne stworzenie na tym świecie, widzialne stworzenia, mamy przypominać temu światu o obecności Pana Boga, o obecności Stwórcy. To jest już w ogóle przemega zadanie dla nas. Tylko my jesteśmy zdolni do poznania i do pokochania Boga, naszego Stworzyciela. Tylko człowiek jest wezwany do uczestniczenia w Bożym życiu, ponieważ Bóg nas zapragnął ze względu na nas samych, ze względu na to, kim my jesteśmy. I tak naprawdę to jest pierwsza rzecz w naszym życiu, nasze pierwsze powołanie, nasz cel, że zostaliśmy stworzeni do tego, żebyśmy byli uczestnikami życia Boga. I jednocześnie to pokazuje, jaką mamy godność. A w skrócie bardzo ogólnym mówiąc, zostaliśmy stworzeni z miłości do miłości. Czy to chyba nie jest skrót, tylko myślę, że rozwinięcie, ale w każdym razie to jest kolejny ważny aspekt tego. Jeżeli przyjmujemy, że Bóg jest miłością i stworzył nas po to, żebyśmy mogli uczestniczyć w Jego życiu, Czyli właśnie do tego, żebyśmy kochali i żebyśmy w tym odnajdowali szczęście. I taka jest prawda o nas. Innej prawdy nie ma. I ze względu na to, że człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo Boga, nie ma godność tego, że jest kimś, a nie czymś. Tylko my w świecie jesteśmy kimś, bo jesteśmy osobami. Tak samo jak osobą jest Bóg. Dlatego też mamy zdolności, których nie mają inne stworzenia. Na przykład zdolność do poznawania siebie, do poznawania innych ludzi i do uznawania ich godności równej nam i też do pokochania ich. Mamy zdolność do panowania nad sobą. Może niektórym się to wyda dziwne, ale tak, mamy zdolność do panowania nad sobą i to jest bardzo ważna informacja. Mamy zdolność do dawania siebie innym. Mamy zdolność do tworzenia wspólnot, nie tylko takich kościelnych wspólnot, ale społeczeństw. I mamy też zdolność do tego, żeby stworzyć przymierze z Bogiem albo żeby możliwość tego stworzenia odrzucić. Przypomnę jeszcze raz. Jesteśmy koroną stworzenia, czyli czymś, kimś, co jest najważniejsze na tym świecie. I cały świat został stworzony dla nas. Pan Bóg tak to cudownie urządził, że to wszystko, co jest, co widzimy na ziemi, za oknem, czego możemy dotykać, czym się możemy posługiwać, jest stworzone dla nas. Tak samo zwierzęta i rośliny. Jesteśmy przeznaczeni do szczęścia, które możemy osiągnąć w miłości. I ta miłość nigdy nie będzie w pełni doskonała i taka pełna, kiedy nie zaakceptujemy Boga jako naszego Stwórcy, kiedy nie będziemy wdzięczni, bo życie w szczęściu oznacza bycie wdzięcznym za to, co się otrzymało. A być wdzięcznym można Bogu, ponieważ On nas stworzył i On nam wszystko dał. Więc kierujemy tę wdzięczność automatycznie w Jego stronę. My, no bo inni ludzie mogą to robić inaczej. Na przykład do Matki Natury, Ziemi, kosmosu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast my o tym teraz nie mówimy, mówimy o katolikach i o naszym patrzeniu na świat. Szczęście to jest też takie postrzeganie w wolności Pana Boga, uznawanie Go, miłość do Niego, zaufanie do Niego. I to wszystko, jeżeli to przyjmiemy, jeżeli tak zaczniemy żyć, to będzie nam otwierało oczy na to, jak jesteśmy cenni w oczach Boga. No bo wyobraź sobie to, że cały świat został stworzony dla Ciebie. Jak Bóg się musi o Ciebie troszczyć, że Ci daje tyle darów. Nie jesteś cenny w oczach Boga? No jesteś cenny. A jeszcze ważniejsze od tego świata stworzonego jest to, że sam Syn Boży z nieba przyszedł tutaj na ziemię do cierpienia, do tego dziadostwa, że tak powiem, no bo jednak jest tutaj grzech. I przyszedł i umarł. I to jaką śmiercią umarł? Za Ciebie, żebyś mógł z Nim żyć w przymierzu, w jedności, w wieczności. Masz godność dziecka Bożego, Syna Bożego, córki Bożej, bo jesteś stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Jeden z katolickich filozofów mówi tak: dziękczynienie oparte na wierze może prowadzić człowieka naprzód także w ciężkiej sytuacji.
A gdy się uda przetrwać, przemieni ją. Zdecydowałam się też na ten fragment tutaj, ponieważ dużo osób może zanegować to, że za co oni mają być wdzięczni, za co ty możesz być wdzięczny, skoro na przykład, nie wiem, jesteś chory, niepełnosprawny, jesteś samotny, masz jakieś trudności, czy to finansowe, czy jakieś inne. Ten cytat pokazuje nam, że możemy przyjąć wszystko od Pana Boga, ponieważ On tylko zna tak naprawdę naszą przeszłość, naszą przyszłość i to, co wyniknie z aktualnego naszego stanu. My tylko widzimy to, co jest teraz. Natomiast chodzi o to, żeby właśnie każdą sytuację przyjmować z dziękczynieniem, ponieważ ona nie tylko otwiera nam serca na miłość i na patrzenie z perspektywy Pana Boga, ale otwiera nas na zmiany, otwiera nas na to, żebyśmy my mogli się przemieniać, żeby nasze serce się mogło przemieniać, żeby mogło być bliżej Boga. Spróbuj tak na to spojrzeć. Zobacz, co wyniknęło z wielkiego cierpienia i śmierci Jezusa. To, że jesteśmy zbawieni, że możemy być blisko Niego. To jest największy i najcenniejszy dar, mimo tego, że okupiony tak wielkim cierpieniem i tak wielką krwią. Spróbuj za każdym razem zapytać się Pana Boga, co On Ci chce powiedzieć przez tą sytuację. Czego możesz się nauczyć? Jak możesz się w niej odnaleźć? Pan Bóg na pewno Ci odpowie. I zwróć się w tym wszystkim w pytaniu do Jezusa. Wiadomo, że to są jedne osoby, ale tylko Jezus przyszedł do nas, stał się człowiekiem i we wszystkim stał się do nas podobny, oprócz grzechu. On zna nas na wylot, zna nas doskonale. I On nam daje wzór i pokazuje z naszej godności, z tego stworzenia, o którym rozmawiamy cały czas. Wynika to, że my wszyscy pochodzimy od Boga. To jest chyba logiczne. Mamy wspólny początek. Nie tylko nasze dusze, ale też nasze ciała pochodzą od Boga. I konkluzja tego jest taka, że każdy ma prawo do życia. Ze względu na to, że zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, mamy prawo do życia. Nikt nie ma prawa nam go odebrać i my też nie mamy prawa odbierać go innym ludziom. To, że jesteśmy uczestnikami stworzenia, nie sprawia, że mamy władzę taką, żeby likwidować ludzi, żeby ich uśmiercać, żeby decydować o ich życiu. Każdy z nas jest tutaj na tym świecie z zamysłu Boga. Każdy z nas ma swoją niepowtarzalną misję na tym świecie. Nie ma tak, że ktoś jest niepotrzebny, że kogoś można usunąć. Nawet tego, który pozornie do niczego się nie nadaje, według naszej opinii. Kluczem w zrozumieniu tego punktu katechizmu Kościoła katolickiego jest to, że powinniśmy żyć w jedności jako ludzie stworzeni przez Boga, ponieważ jesteśmy rodziną, jesteśmy wszyscy braćmi i siostrami. Powinniśmy się wzajemnie kochać i wspierać, bo taki jest obraz prawdziwej rodziny. I taki jest obraz prawdziwego Boga, który nosimy w sobie. Być może się z tym nie zgadzasz, być może masz trudności. I to też jest normalne, bo jesteśmy ludźmi, jesteśmy targani emocjami, nie potrafimy czasem komuś wybaczyć, nie potrafimy e, przyjąć tego, że są mordercy, gwałciciele, Że mogą krzywdzić nie tylko bezbronne kobiety, ale co gorsza bezbronne dzieci, nawet yy, zwierzęta. Ale to wszystko wynika z grzechu. To nie jest zakodowane w nas. My tacy nie jesteśmy. Dlatego też za każdym razem powtarzam wszystkim i też się tego nauczyłam, bo Pan Bóg mi to pokazał. Najczęściej w wiadomościach, że matka na przykład zabiła swoje dzieci. Pokazują się te trudne rzeczy i pokazuje się tego mordercę, ale nikt nie zada sobie tego pytania, dlaczego on się taki stał, co on musiał przeżyć w swoim życiu. Bo to nie bierze się znikąd. Ci ludzie musieli naprawdę przeżyć gehennę, żeby dopuścić się takiego czynu na drugim człowieku. I naprawdę postarajcie się pomyśleć o tym, zanim ocenicie drugą osobę. Czy to już tak skrajnie mówiąc, jakiegoś mordercę, czy to osobę, która wam robi krzywdę. Ponieważ tak jak mówię i powtarzam, my tacy nie jesteśmy. Uznaj siebie za obraz Boży i zawstydź się, że zakrył cię odmienny obraz. To, co my mamy w sobie, bardzo często jest odmiennym obrazem. Albo jest czymś na rodzaj gruzu wysypanego na te fundamenty Boże, że my siebie nie widzimy, nie widzimy siebie też nawzajem, jakim jesteśmy naprawdę, że nie dostrzegamy tego, co mamy we wnętrzu, jacy jesteśmy stworzeni, tylko widzimy tą otoczkę, ten cały brud, który przez lata nagromadził się na nas. A to jest tylko patrzenie powierzchowne. To jest ranienie drugiej osoby. To jest tak naprawdę czytanie książki po okładce, bo nie podoba mi się okładka, nie podoba mi się tytuł filmu, który tak naprawdę może mówić coś odmiennego o tej drugiej osobie niż w rzeczywistości. Dlatego tak ważne jest wtedy, żeby też pytać, a jeśli się nie da pytać, bo nie można uzyskać odpowiedzi, to żeby po prostu starać się zaakceptować. Różne są sytuacje w życiu, ale to, co możemy zrobić wobec siebie, to próba zrozumienia i próba akceptacji. Ale też przebaczenie za krzywdę, bo przebaczenie zamyka nas na łaskę Bożą i nie możemy być szczęśliwi, nie możemy żyć w szczęściu. Mam też do Ciebie kilka pytań właśnie związanych z tym odcinkiem. Wspomniałam o tym, że człowiek może nad sobą panować i pytanie do Ciebie, czy Ty potrafisz nad sobą panować? Bo to nie jest tak, że taki jestem, taki zostałem stworzony, to takiego mnie masz. Absolutnie to tak nie działa. I jeżeli tak myślisz, to jesteś w błędzie. Potrafisz nad sobą panować, szczególnie nad swoimi emocjami, ponieważ pomiędzy uczuciami a emocjami jest taki mały odstęp, który się nazywa wolą. I ty w tej woli możesz zadecydować, czy ty pójdziesz za tymi uczuciami i wyrazisz je na przykład w gniewie, w krzyku, czy ty pójdziesz za tymi emocjami, ale będziesz potrafił, potrafiła w spokoju powiedzieć, że na przykład coś cię zagniewało. Dla mnie to było odkrycie, bo myślałam, że uczucia i emocje to jedno, natomiast nie. To się różni od siebie. Uczucia nie są grzechem, bo uczucia są dobre, bo pojawiają się Niezależnie od nas, natomiast nasze emocje już są zależne od nas. Więc warto się nad tym zastanowić, czy potrafisz nad sobą zapanować. Czy potrafisz też przyjąć, że jesteś cenny w oczach Boga, że jesteś córką króla, że jesteś synem króla. Czy widzisz tą wielką godność, jaką otrzymałeś? I co za tym idzie, czy przyjmujesz właśnie to, że wszyscy ludzie są stworzeni na obraz i podobieństwo Boga? Że wszyscy są równi, że wszyscy mają taką samą godność. Że nie możesz nikogo poniżać, nie możesz nikogo uważać za głupka, albo co gorsza, za gorszego od siebie, ponieważ nikt nie jest gorszy od ciebie, ani lepszy od ciebie. I czy potrafisz to wszystko zaakceptować? Jeżeli nie, to jedyne, co mogę ci poradzić, to to, żebyś usiadł, usiadła z Duchem Świętym, z Jezusem i z Panem Bogiem i z Nim o tym pogadała. Przedstawiła Mu to wszystko, co ci nie pasuje, czego nie możesz zaakceptować, czego nie potrafisz nawet, jeżeli byś chciał. Z Panem Bogiem się da o wszystkim przegadać. To nie jest tak, że jak czegoś nie potrafimy, to musimy się uznawać za grzeszników, za oddalonych od siebie, za takich, których Pan Jezus nie chce, nie przyjmie, bo mamy złe serce, jesteśmy źli, czy tam po prostu jesteśmy tacy, a nie inni, nie jesteśmy święci. Z tym wszystkim, co masz dzisiaj na sercu, Pan Bóg Cię kocha i chce z Tobą rozmawiać. Dlatego otwórz się na, ten, na tą rozmowę, na ten dialog, bo może przynieść naprawdę wielkie owoce w Twoim życiu. Wolność. Twoje uwolnienie to jest Twoje szczęście. W kolejnym odcinku zajmiemy się bardziej tym, co oznacza jedność ciała i duszy, jako jedyni na tym świecie, którzy łączą e, i ducha, i materię. A tymczasem trzymajcie się!